W dzisiejszym filmie z Pet Simulatora dalej testujemy event, zobaczymy, czy go poprawią, bo jak nagrywam ten film, to go jeszcze nie poprawili, ale na pewno go poprawią, muszę go poprawić. Na razie przygotujemy się do tej poprawy tego eventu, później mam nadzieję, że no jak dalej będę nagrywać film, to go poprawią w trakcie. Zresztą zobaczcie sami, jak to na razie wygląda, jak w momencie, w którym nagrywam ten film. Na razie mój jedyny zarobek, w sumie nie taki zły, jeden taki huge pet, który jest warty teoretycznie trzydzieści sześć milionów i jeden jeszcze gold, tylko gdzie ten gold jest? Tutaj ten gold jest. No i takiego golda mamy i to jest tak naprawdę nasz jedyny zarobek na razie z tego eventu. Też wydaje mi się, że T N T jest dużo warte. Dzisiaj będziemy musieli właśnie kupić sobie trochę T N T, bo no na T N T jakkolwiek sensownie się to robi. No Titanica nikt nie skraftował, Gargantuana wiadomo. Teraz w ogóle dwadzieścia Gargantuanów ludzie skraftują, ale zobaczcie sobie, jeżeli chodzi o huge. No ludzie skraftowali osiemdziesiąt cztery huge. Przez jakieś dwadzieścia godzin eventu ludzie skraftowali osiemdziesiąt cztery huge, no to już tych zwykłych jest więcej. A w poprzednim evencie no tych tutaj skraftowanych było półtora miliona. Teraz ten event trochę lepiej zrobili, bo ogólnie teraz zrobili to tak, zaraz wam pokażę freecamem, że zobaczcie, nie renderują się już bloki aż tak mocno. Wcześniej wszystko się renderowało, a teraz tutaj nic się nie, znaczy no tutaj się wyrenderowało, ale to tylko dlatego, że ktoś sobie tutaj w dół wykopał, a więc no jest to trochę takie antybotowe wszystko. Tu w ogóle coś jest. Co to jest? Tu jest Onyx. Ciekawe. Jeżeli chodzi o ten Onyx, no to on jest dużo warty. Tutaj jak widzicie osiemdziesiąt cztery miliony, jeden Onyx jest warta, więc no teoretycznie jakbyście kopali, byście mieli farta, no to możecie coś zarobić na tym evencie. Ale no miejmy nadzieję, że go poprawią jeszcze. W ogóle żadnego resetu nie było od wczoraj, a więc muszą to poprawić. Plan jest na razie taki, żeby kupić na Trade Plazie dużo T N T, nafarmić dużo coinów. W ogóle my mamy tutaj cztery takie też. Dużo coinów wyfarmić i będziemy jajka otwierać, póki nie naprawiam tego. A więc teraz w sumie pójdźmy na Trade Plaza. Zobaczymy, za ile ludzie wystawiają to T N T. Na pewno rzeczą, którą też musimy sobie dokupić, to są te emeraldy, żeby wyenchantować kill-off, no bo na razie mamy jakieś takie turbo słabe enchanty, musimy cztery kill-offy wyenchantować na damage na pewno. Na razie no przygotowania do update tak naprawdę mamy, pomimo tego, że już jest update. Dobra, zobaczmy na Trade Plazie, co ludzie sprzedają. Tytaniki sprzedają. Moglibyśmy sobie kupić jakiegoś Titanica. Trochę gemów mamy, ale na razie nie będę kupować Titanica. Na razie chciałbym sobie te gemy zostawić na jakieś upgrade'y właśnie pod event. Itemki, ale tego się nie opłaca kupować. Jedynie to T N T, ale drogie to T N T jest. dziesięć razy drożej niż rap, nawet więcej. Nie, mam nadzieję, że jakoś sensownie uda nam się znaleźć to T N T, chociaż po sto tysięcy, żeby było. To bym to kupił. Ciekawe, czy to T N T to teraz nie jest dobry zarobek w sumie. Potrzebujemy... A w ogóle on ma taki rap. To ja nie zwróciłem uwagi, że to ma taki rap. Dobra, to jak ja za tyle kupię, to będzie okej cena. czterysta siedemdziesiąt dwa tysiące. pięćdziesiąt siedem milionów. No dobra, kupmy to. To tyle chodzi, no to powiem wam, że jakbym na czterech kontach odpalił merchant, kupowanie merchantu, to czy na tym byśmy nie zarobili całkiem nieźle? Powiem wam, że trzeba to przetestować. W ogóle tutaj Huge'ek fajny. Darkwing, no on jest bardzo drogi. Ostatnio jak pokazywałem wam trade, to tam źle powiedziałem, że Darkwing miał zaniżone rapy, ale później sobie sprawdziłem na Kosmiku i ten Darkwing jest tyle warty. Po prostu jest no taki stary Titanic, dlatego nie jest tyle warty. Dobra, kupmy sobie tak jeszcze tego T N T trochę. To T N T to teraz może być naprawdę dobry biznes, przez to, że bez tego T N T nie da się w ogóle kopać. Nie da się w żaden sposób normalnie kopać, jeżeli nie macie T N T właśnie. Tak z trzysta potrzebujemy tego T N T, żeby... Chociaż nie, czterysta, na każde konto po sto T N T. Tutaj za pięćset pięćdziesiąt, ale dobra, też kupimy to. Dobra, ile na razie mamy tego T N T? trzysta pięćdziesiąt. Dobra, potrzebujemy tak ze stówkę jeszcze. Ze stówkę i będzie git. No to T N T można w miarę łatwo znaleźć, powiem wam. Dużo ludzi tego mają, ale no zobaczymy, czy kupowanie tego z merchantu będzie opłacalne, bo teraz to T N T też jest droższe. Tutaj też mamy ciekawe rzeczy, te topazy i tak dalej. Emeraldów no na pewno też musimy dużo kupić. Dobra, tutaj kupujemy jeszcze pięćdziesiąt pięć T N T i na razie nam to styknie. W ogóle ile na przykład to jest warte? To jest warte sześćdziesiąt jeden tysięcy. Ja mam tego dwa i pół tysiąca chyba. To ile ja mógłbym na tym zarobić? sto czterdzieści jeden milionów. Na tym dwadzieścia, no trochę w górę to poszło, powiem wam wszystko. Mamy czterysta dziewięćdziesiąt T N T, tyle nam powinno styknąć. Jeszcze teraz emeraldów trochę mo- moglibyśmy kupić. No emeraldów przydałoby się tak, nie wiem, z dwa tysiące. Zobaczymy, czy ludzie będą mieć jakieś większe ilości tego. No tutaj miał ktoś dwadzieścia jeden, ale już nie ma. Wykupują te emeraldy. Dobra, próbuję kupić te emeraldy, powiem wam. Ale no te emeraldy wykupują, bo one są potrzebne do enchantów kilofa. Te enchanty też są bardzo ważne. Tutaj gościu ile tego ma? Jakbyśmy kup- chcieli kupić, no nie wiem, tak e, z dwa tysiące. To jest za podwójny rap. Dobra, tak kupmy sobie z trzy tysiące tych emeraldów. No trochę gemów wydajemy, ale opłaca się. No tutaj gościu ma tyle tego, że możemy to kupić. Chociaż może jakiś bociarz inny nie miałby aż tak drogo tego. No bo to to na pewno jest bociarz. To jest taki bociarz tutaj, że to głowa mała. Tak gigantycznej ilości się nie da normalnie wyfarmić. Dobra, trochę wydaliśmy, teraz idziemy enchantować te kilofy i przetestujemy na początku, czy właśnie da się zarobić na kupowaniu merchantu, a jak nie, no to będziemy jajka otwierać do czasu, aż nie naprawią tego, nie zbalansują tego eventu. Teraz powiem wam, że na początku na pewno jedna rzecz, którą będę chciał zrobić, to spróbujmy wyenchantować kilof. Najważniejszym bonusem chyba jest damage. Tego damage'u jest za mało, czyli bierzemy sobie ten kilof, no i tutaj w auto enchantach ustawiamy sobie damage czwórkę i piątkę i jak którykolwiek z tych bonusów wejdzie, to powinno po prostu się zatrzymać to auto enchantowanie. No i miejmy nadzieję, że dwa kolejne będą spoko. No i teraz to po prostu się samo enchantuje. Miejmy nadzieję, że nie zajmie nam to jakoś super długo. Dobra, i powiem wam, że na cztery konta kupowałem sobie ten merchant. Na trzech kontach dalej nam się kupuje. Na tym koncie mamy trzysta trzydzieści osiem tego, a więc sporo. Trochę miałem wcześniej. sto pięćdziesiąt cztery miliony. No jedyne, na czym wydaje mi się, że da się sensownie zarobić, to na merchancie, albo jak wyfarmicie tak z pięć trylionów waluty, to wtedy zostawić sobie na dłużej to jajko, maksymalnie chyba dziesięć trylionów można mieć, nie jestem pewny. Ogólnie teraz był jakiś reset, może to zbufowali, jeszcze żadnego info nie ma, czy coś zbufowali, na pewno tych skrzynek jakoś tak dużo jest, nie wiem, albo mi się wydaje. Spróbujemy się teraz do końca dostać, no bo teraz powiem wam, że też Enchantowałem sobie kill off, co prawda na damage trójkę plus pięćdziesiąt procent damage'u, ale no zobaczymy. Jeszcze użyjemy w sumie tego tutaj boosta. Użyjemy sobie tego na coiny, na speeda i tego użyjemy, jak już będziemy niżej gdzieś. Zobaczymy, jak nam w sumie z tym pójdzie. Spróbujmy się niżej dostać, zobaczymy, jak to będzie wyglądać teraz. No tutaj wszystko one-hitujemy ładnie i szybko to idzie. Tutaj już powiem wam, że też nieźle nam idzie. Też naprawdę dobrze nam idzie i tutaj już mogę nawet T N T sobie używać, no bo tutaj już dużo coinów leci. I w sumie to nasze T N T teraz dużo też powinno rozwalać tak naprawdę. Damage z T N T zależy od tego, jaki wy damage macie. Tu jeszcze rainbow w ogóle. No powiem wam, że chyba całkiem nieźle to wygląda teraz. Nie wiem, czy jest łatwiej, po prostu może to jest kwestia tego, że mam dobry kill off i te boosty plus dwieście procent. No ale teraz tu też już praktycznie one-hitujemy tutaj. No i dobra, i tutaj, no i tutaj jest ciężko. Tutaj już jest ciężko. Też jakoś to idzie, ale tu się robi ciężko niestety. Możemy sobie teraz odpalić ten damage. No i teraz będzie trochę łatwiej. No ciutkę łatwiej jest, ale i tak nie jest wcale tak łatwo. Ile rozwalimy tym T N T? No trochę rozwalamy. Tutaj rainbow, tutaj kolejny rainbow, tutaj kolejny rainbow, tutaj jeszcze ten lepszy, tu jeszcze u góry jest rainbow, tam u góry jeszcze jest rainbow, tutaj kolejny rainbow. Ile taki jeden rainbow jest warty? W sumie tu jeszcze jest rainbow. Jeden rainbow ile jest warty? dwieście tysięcy gemów. No dobra, no to milion gemów tak naprawdę ponad zarobiliśmy dosłownie chwilę. Dobra, teraz trochę zmarnowałem. Dużo tych rainbowów tutaj jest. Dobra, pokopmy tak z dziesięć minut. Zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Na pewno nie jest łatwo teraz, tak czy siak. Dalej się ciężko kopie, no ale no jest na pewno lepiej. Tych rainbowów dużo więcej jest. Nie wiem, jeszcze trochę powinni to ułatwić, bo jak ja na moim głównym koncie ledwo to kopię, to nie ma szans, że ja na multikontach będę coś więcej tego rozwalać. Bo zobaczmy tym T N T. No trochę wykopujemy tego, jak widzicie. Tych rainbowów jest całkiem sporo tutaj. Dobra, powiem wam, że tak z dziesięć minut sobie porozwalajmy, zobaczmy, ile punktów do klanu nabijemy. Mam teraz trzydzieści cztery tysiące rainbow, e, tych ród mam sto dwadzieścia cztery, tych mam dwadzieścia trzy. No dobra, całkiem niezły buff chyba poszedł, ale nie wiem, czy też jakiś super mocny. Kopię dziesięć minut, zobaczymy, ile będzie mieć punktów w klanie, ile będzie mieć tych rainbow żył też teraz. Tutaj no powiem wam, że bardzo dużo tych rainbow jest żył. Dobra, róbmy to tak, że tu stawiamy jedno T N T, tutaj po drugiej stronie stawiamy drugie T N T i będziemy tak na dwa sobie kopać. To chyba bardziej opłacalne jest. Zobaczymy, ile nabijemy tego wszystkiego. No dużo, zobaczcie tutaj, ile tego jest. Nie wiem, czy tutaj ogólnie na tym poziomie tyle nie było wcześniej, bo ja ten poziom bardzo mało rozwalałem, ale wydaje mi się, że teraz tego jest dużo więcej niż wcześniej. Tutaj jedno T N T, po drugiej stronie tutaj drugie T N T. No i dobra, i tak dziesięć minut sobie będę to rozwalać, zobaczymy, ile tego wszystkiego uda nam się wykopać. O, tu w ogóle mamy pierwszy raz ten topaz. Ten topaz się ciężko rozwala w ogóle. Ciekawe. No dużo tego wszystkiego jest. Dobra, rozwalam to dziesięć minut, zobaczymy, ile uda nam się zarobić. Teraz w ogóle chyba pierwszy raz powiem wam, że tutaj zobaczcie, że mam ten Onyx, to jest chyba to najlepsze. Tak mi się wydaje, że to jest to najlepsze. Zobaczymy, długo się strasznie to rozwala. Ile za to dostanę, zobaczymy. dwa tysiące punktów, no to to chyba był ten Onyx cały. No, sześćdziesiąt trzy miliony, na pewno to poprawili. Tu mamy trzydzieści trzy miliony, tu mamy już sto pięćdziesiąt trzy. Dobra, powiem wam, że po farmie tak jeszcze trochę i chyba to sprzedać pójdę od razu.
Żeby zarobić coś z tego eventu. Dobra, powiem wam, że minęło dziesięć minut, no i teraz wygląda to nieźle. Tutaj sześćdziesiąt trzy miliony, tym tutaj na tym czterdzieści dziewięć, na tym dwieście pięć milionów, na tym aż osiemdziesiąt dziewięć milionów. Wiadomo, że za jakąś godzinę to wszystko stanie, ale powiem wam, że robię tak, że przerzucam to wszystko na inne konto. W ogóle z tych oneksów ile moglibyśmy sobie zrobić topazów? Niedużo. Z tych topazów możemy zrobić, a nie, tutaj to mamy. Dobra, powiem wam, że wrzucę to na inne konto trade'u, idziemy to sprzedać. Może coś zarobię na tym. Jeszcze powiem wam, że teraz przerzucę sobie to T N T. I to T N T też tak w większości sprzedam na razie. Na noc będę może jeszcze zostawiać na trzech kontach ten merchant, bo wydaje mi się, że na multikontach i tak bardziej będzie mi się merchant opłacać. Bo na noc wydaje mi się, że i tak na multikontach będzie, bardziej będzie mi się merchant opłacać. Dobra, powiem wam, że poprzerzucałem wszystko, zobaczymy, ile zarobiliśmy, ale w ogóle tu dziwna rzecz, co tu jajko robi? Od kiedy tu jajko jest? Tutaj też jest? Nie wiem, czy to drugie zawsze tutaj było? Może było, albo coś pozmieniali, nie mam pojęcia, powiem wam. Ale dobra, poprzerzucałem sobie to wszystko, no trochę tego, jak widzicie, mamy tego T N T jeszcze w ogóle na jednym koncie coś takiego trafiłem, to sobie to otworzymy. I to jeszcze Błażej nam wysłał Huge'a, więc dziękuję Błażejowi. Tutaj jeszcze nam takiego wyszło, kiedy twarz raczej nie planuję. Tutaj Sigma, dziękuję, tutaj Holix Mega, dzięki. No i tutaj pozdrawiam też Błażeja, czy dodam do klanu na Discordzie, trzeba się zgłosić tutaj. Proszę przyjmij na odcinku, dobra, i tutaj jeszcze takiego huge'a mamy. Tylko ktoś chce podpis w ogóle z zagranicy, ale my nic nie podpisujemy. Dobra, odbierzmy to wszystko, zobaczmy, ile mamy teraz tych rzeczy. tysiąc dwieście T N T, sześćset milionów na samym tym T N T mamy. Na tym mamy dwieście siedemdziesiąt jeden, na żyłach mamy trochę, dobra, powiem wam, że to wszystko wrzucam na multikonto, wystawię na Trade Plazie za trochę niżej niż rap, zobaczymy, czy uda nam się zarobić. To tak naprawdę jest zarobek, no bez tego T N T, no to to jest zarobek z piętnastu minut, jeżeli chodzi tylko o te żyły. Trochę już to w dół idzie, ale dobra, musimy to wystawić poniżej rapu, zobaczymy, czy uda się coś zarobić. Dobra, i wrzucimy sobie to wszystko na drugie konto, tylko tak jak mówię, jeżeli chodzi o te żyły, to będę je za, nie wiem, pół rapu sprzedawać nawet, bo one bardzo mocno teraz w dół pójdą, jak to poprawili. To T N T będę sprzedawać po rapie, ale te gemy poniżej rapu. Gem sobie wpiszmy, żeby było łatwiej. Też tych może nie, bez tych, no to nic nie warte jest. Teraz to T N T. Może nie wszystkie T N T, weźmy sobie tak, no tyle sprzedajmy. Tego też tak z cztery tysiące. No i dobra, bilion gemów mamy z, za dosłownie chwilę roboty. Tylko czy tyle zarobimy, nie wiem, zobaczymy. Jak wystawimy to na Trade Plazie, to się przekonamy. No i tak jak mówię, jeżeli chodzi o te gemy, to za pół ceny je wystawiam. One bardzo mocno w dół pójdą teraz, bo jak nagrywam tą część, to z trzydzieści minut temu był reset. Taką średnią Trade Plazę mamy, ale no dobra, ludzie i tak się będą po prostu tepać. Jeżeli chodzi o to T N T, to wystawiam je powyżej rapu, bo to jest bardzo duża ilość tego T N T. Ludzie, którzy grają pod topkę klanową, mogą więcej po prostu za to dawać. To też wystawiam za więcej. No i to wystawiam no dosłownie za pół rapu. No już nam coś kupują w sumie. Całe T N T to słabsze mi kupili. No dobra, to szybkie dwieście osiemdziesiąt milionów zarobione już. Jeszcze niech to lepsze sobie kupią. Dobra, i wszystko to wystawione, jeszcze T N T niech się sprzeda to. To jeszcze niech się sprzeda to też, to też, no i to też. No zobaczymy, czy uda się szybki bilion zarobić. Niech to sobie tak stoi, a my idziemy na główne. Dobra, powiem wam, że nie minęło dużo czasu. Minęło może z czterdzieści minut i sprzedaliśmy dosłownie wszystko. W ogóle tutaj jeszcze te kilofy są, co to jest w ogóle? Amethyst Pickaxe. To jest ten najlepszy chyba, który jest z tych tutaj Xów. Ciekawe. Powiem wam, że podobno teraz znowu pomieszali coś z tym kopaniem i teraz strasznie dużo gemów się zarabia. Jakieś chore ilości gemów podobno się zarabia. Zobaczymy, czy rzeczywiście tak jest. W ogóle co to jest za kill off? Solar Pickaxe? Jakiś Amethyst Pickaxe? Solar Pickaxe? Skąd to leci? To jest Comet Pickaxe, ale skąd jest Solar Pickaxe? I tak samo ten Amethyst Pickaxe. To jest chyba taki po prostu normalny. W ogóle teraz też enchanty mega łatwo się wbija. Musimy sobie wbić enchanty. Musimy wszystko potestować, powiem wam teraz, jak to wygląda. Tylko na początku no ten bilion gemów sobie przerzucę, który... prawie bilion gemów, który zarobiłem dosłownie w godzinę. Powiem wam, że jak kombinujecie, to da się na tym evencie zarobić, a teraz podobno jeszcze da się zarobić po prostu na farmieniu. Zaraz zobaczymy, jak to wszystko działa. Jak to wygląda teraz. Tylko przejdźmy na główne konto. Dobra, i teraz zobaczmy mailbox, bo trochę sobie przerzuciłem. Tutaj te gemy, oczywiście tutaj T N T, no trochę mi się tego nafarmiło. Na razie na merchantach siedziałem kontami, ale teraz chyba zmieniam taktykę. Tu jeszcze do widzów mamy. Pozdro i tutaj też do jajka, przyda się to jeszcze milion gemów. Tutaj pozdro na odcinku, tutaj mocnym ulepszeniem do kilofa jest Powerball pięć. Mi wyleciał, jest dobry, zobaczymy w sumie. Dash Huge nie rozdaje, Huge tutaj jeszcze mamy. No znowu do podpisu, no. Uczepiłby się jakiś gościu z zagranicy, będzie mi wysyłał, żebym podpisał. Tutaj Huge też nie rozdaje, tutaj Huge też nie rozdaje, więc nie wiem, odeślę to. Dobra, weźmy sobie to i ile mamy z T N T teraz? No znowu pięćset sześćdziesiąt milionów mamy z samego T N T. Dosłownie po jakiejś, nie wiem, godzinie dwóch, a więc naprawdę jak ktoś kombinuje to nawet nie mając żadnych petów, po prostu siedzicie na merchancie i farmicie gemy sobie. Ile w ogóle teraz to chodzi T N T? Czy to drożeje? No nie, no, ciutkę taniej, ale trzyma na razie swoją cenę. To jest na pewno dobre pod wojnę klanową. Jak w ogóle ludziom punkty urosły w tej wojnie klanowej. Chyba powiem wam, że rzeczywiście łatwiej jest. Dobra, powiem wam, że zrobiłem sobie taki kill-off. Całkiem niezły, lepszy pewnie się da, ale powiem wam, że no ten event, jak dobre enchanty porobicie, wszystko porobicie, to naprawdę da się sporo zarobić, czy na merchancie, czy tutaj na rudach. No Titanica jesteście w stanie spokojnie zarobić w godzinę, zarobiłem ponad bilion, więc w siedem godzin można sobie na Titanica uzbierać, nawet po tym nerfie powiem wam, bo jedno zostało znerfowane, z drugie zostało zbufowane. Ale dobra, sprawdźcie sobie ten film z Rebirth Champions, który wam się wyświetla i do następnego.